Jasna cholera, mam wrażenie, że zaraz zaroi się tu od federalnych.
No i mamy problem dzisiaj. Jeden z naszych oponkę zdjął.
Będziesz się jeszcze kiedyś śmiał z Parkside'a, to dostaniesz kopa.
Mniej więcej.
Żebym ja to wiedział.
<laughs> Ile kosztował i w ogóle?
Nie, to tam nic, no, kost, kostówki kosztował.
Ty, o takie rzeczy to się mnie nie pytaj. Ja, to... Ja na Ali kupowałem i
Kostówki.
No dobra, to włączamy.
kurna ładnie ten.
No to świeci mniej więcej tak.
Jeszcze wyłączyć tego, no, światło.
No.
Sam L E D był.
I teraz wyłącz leda i włącz.
Aha.
Dobra, no to mniej więcej świeci tak.
pięćdziesiąt dwa?
O pięćdziesiąt dwa cale, a to Chińczyk jest czy nie?
Tak, tak.
To Chińczyk jakiś, no.
Ale powiem ci, że na razie jedna dioda mi się przetestowała, nie?
No mnie też Chińczyk, tak, no to.
Odsuńcie się! <laughs>
Nie ma gwiazdorzenia.
No mocniej świeci ten, na pewno.
Nie no, gwiazdorzenia nie ma.
<laughs> Bez porównania. Dobra, to jest L E D na diodach Osrama Chińczyk. I świeci tak. Odłącz na chwilę i włącz. Dobra, dzięki. Tego L E D-a?
Nie wiem, jakiś Chińczyk, kunę za ten, za sto dwadzieścia złotych.
sto dwadzieścia złotych. I ma ile? Ze czterdzieści centymetrów? Nie.
Chyba tak.
Dobra, to wygląda to tak. Świeci tak. I wyłącz i włącz. I włącz. No to tak to wygląda.